Cześć, dzisiaj będziemy robili sondę publiczną w siódmym L O z okazji Dnia Życzliwości.
Czym jest dla ciebie życzliwość?
Dla mnie życzliwość jest tak naprawdę tymi małymi rzeczami, które ktoś może zrobić dla innej osoby, żeby ją uszczęśliwić.
W jaki sposób można okazywać życzliwość?
Dobre pytanie. Słowem, uczynkiem, myślą. Ważne, żebyśmy byli życzliwi dla innych ludzi. Tak myślę. Nie wiem, jak wy myślicie, ale ja tak myślę.
W jaki sposób można okazywać życzliwość?
Życzliwość? Życzliwość można okazywać poprzez miłe uczynki dla innych, bycie uprzejmym, bycie koleżeńskim. Można podejść, spytać, co u ciebie słychać, jak się czujesz, czy wszystko w porządku. To jest życzliwość. Życzliwość to jest interesowanie się drugą osobą. To jest nie patrzenie tylko powierzchownie na kogoś, ale właśnie próba zainteresowania się, czy wszystko u ciebie gra, czy jest w porządku, jak się czujesz, czy może w czymś ci pomóc. To jest życzliwość. Życzliwość to jest To jest interesowanie się drugim człowiekiem po prostu.
Starasz się być życzliwym człowiekiem?
Tak, staram się być życzliwym człowiekiem. Gdy widzę kogoś w potrzebie, zawsze staram się mu pomóc.
Czym jest dla ciebie życzliwość?
To bycie uprzejmym dla innych.
Czy starasz się być życzliwym człowiekiem?
E, tak, staram się. Staram się pomagać innym ludziom.
W jaki sposób można okazywać życzliwość?
Życzliwość moim zdaniem można okazywać w bardzo prosty sposób. Po prostu uśmiechać się do siebie, e, okazywać sobie pomoc, e, mówić sobie miłe rzeczy, prawdziwe. E, co jeszcze? Być życzliwym i okazywać życzliwość e, to po prostu e, nie patrzeć tylko na siebie, ale też spoglądać na inne osoby e, i gestem też wspomóc można takie osoby.
W jaki sposób można okazywać życzliwość?
Uśmiechając się, być miłym, grzecznym, używając magicznych słów. Dzień dobry, przepraszam, do widzenia, proszę bardzo. W jaki jeszcze sposób? No, pomagając innym, na przykład być życzliwym w niedoli, w jakiejś chorobie, na przykład, no, w takich rzeczach.
Kto ma do mnie podejść?
W jaki sposób można okazywać życzliwość?
Ty, no w sumie to nie wiem. Zależy kto jak to, kto jak to rozumie.
Niektórym rzeczy mogą się wydawać miłe, co innym na przykład się nie wydają miłe.
A co się tobie wydaje miłe?
No ogólnie bycie miłym komuś, wiesz. Na przykład? No nie wiem, tak naprawdę jak ktoś jest miły, życzliwy, to po prostu rozumiem, że jest miły, życzliwy. Tak przykład z głowy, to nie mogę sobie wziąć jakiś, przypomnieć.
Czym jest dla ciebie życzliwość?
Dawaniem spisać komuś pracę z matematyki.
Czym jest dla ciebie życzliwość?
Życzliwość dla mnie to jest pomaganie drugim osobom jakimś, które są w potrzebie. Gdy widzimy, że ktoś, ktoś jest w potrzebie i, i udzielimy pomocy albo podzielimy się z kimś dobrą radą. Myślę, że tak. To, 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 to tyle.
Czy starasz się być życzliwym człowiekiem?
No, w, tak, bardzo staram się być życzliwym człowiekiem. Na sto procent moich możliwości czy coś.
Czym dla ciebie jest życzliwość?
Okazywanie pomocy dla drugiego człowieka. Tak.
Czym jest dla ciebie życzliwość?
Życzliwość dla mnie to takie coś, kiedy ktoś potrzebuje pomocy, a po prostu ktoś tak będzie pomagał innemu. No nie wiem, jak to lepiej powiedzieć.